Księga Rodzaju, rozdział dziewiąty. I Bóg błogosławił Noego i jego synów, i powiedział im: Bądźcie płodni i rozmnażajcie się, i napełniajcie ziemię, a strach i lęk przed wami będzie nad wszelkim zwierzęciem ziemi, nad wszelkim ptactwem nieba, nad wszystkim, co się porusza na ziemi, i nad wszelkimi rybami morza. Oddane są w wasze ręce, wszystko, co się porusza i żyje, będzie dla was pokarmem, podobnie jak i rośliny zielone. Daję wam to wszystko. Lecz nie będziecie jeść mięsa z jego życiem, to jest z jego krwią, a ja będę żądał waszej krwi, to jest waszego życia. Od każdego zwierzęcia będę jej żądał, jak i od ręki człowieka. Od ręki każdego brata jego będę żądał życia człowieka. Kto przeleje krew człowieka, przez człowieka będzie przelana jego krew, bo na obraz Boga człowiek został stworzony. Wy zaś bądźcie płodni i rozmnażajcie się. Rozrazajcie się na ziemi i rozmnażajcie się na niej. Potem Bóg powiedział do Noego i do jego synów z nim. A ja Oto ja ustanawiam moje przymierze z wami i z waszym potomstwem po was. I z wszelką żywą istotą, która jest z wami, z ptactwem bydłem oraz wszelkim zwierzęciem ziemi, które jest z wami. Od wszystkich, które wyszły z Arki, aż do każdego zwierzęcia ziemi. Ustanowią moje przymierze z wami. Nie będzie już więcej zgładzone wszelkie ciało wodami potopu, ani nie będzie już więcej potopu, który miałby zniszczyć ziemię. I Bóg powiedział: — To jest znak przymierza, który ja ustanawiam między mną a wami i między wszelką żywą istotą, która jest z wami na wieczne pokolenia. Kładę na obłoku mój łuk, który będzie na znak przymierza między mną a ziemią. I stanie się, gdy wzbudzę obłok nad ziemią, że ukaże się łuk na obłoku i wspomnę na moje przymierze, które jest między mną a wami oraz wszelką żywą istotą cielesną. Nie będzie już więcej wód potopu, który miałby zniszczyć wszelkie ciało. Będzie więc ten łuk na obłoku i spojrzę na niego, aby przypomnieć sobie wieczne przymierze między Bogiem a wszelką żywą istotą cielesną, która jest na ziemi. I Bóg powiedział do Noego, oto jest znak przymierza, które ustanowiłem między mną a wszelkim ciałem, które jest na ziemi. A synami Noego, którzy wyszli z Arki, byli Sem, Ham i Jafet. Ham jest ojcem Kanaana. To są trzej synowie Noego, przez których napełniła się ludem cała ziemia. Wtedy Noe zaczął uprawiać ziemię i zasadził winnicę. Potem pił wino i upił się i leżał odkryty w swoim namiocie. A Ham, ojciec Kanaana, zobaczył nagość swego ojca i opowiedział o tym dwom swoim braciom na dworze. Wtedy Sem i Jafet wzięli szatę, założyli ją sobie na ramiona, weszli tyłem i zakryli nagość swego ojca, a ich twarze były odwrócone, tak że nie widzieli nagości swego ojca. A gdy Noe obudził się po winie, dowiedział się co mu zrobił jego młodszy syn, i powiedział: Niech będzie przeklęty Kanaan, będzie sługą sług swoich braci. Potem dodał: Niech będzie błogosławiony pan Bóg Sema, a niech Kanaan będzie jego sługą. Niech Bóg rozprzestrzeni jafeta, i niech mieszka on w namiotach Sema, a niech będzie Kanaan jego sługą. I Noe żył po potopie 350 lat, i wszystkich dni Noego było dziewięćset pięćdziesiąt lat. I umarł.